Cześć wszystkim. Kieruję się w stronę Artefakt Café, gdzie dzisiaj odbędzie się szóste spotkanie w ramach Akademii Social Ninja. Jak być medialnym ninja. W sumie... Dobra, jestem na miejscu. Chyba. Teraz tylko nie wpaść pod tory. I będziemy na miejscu. O. Sporo się dzieje, mam nadzieję, że nie będzie to totalną klapą, bo po raz pierwszy wyszliśmy poza teren uczelni i opuści, opuściliśmy nasze podziemia. Dobra, znowu fail. Nie z tej strony. Z tej. Dobra, za mną jest Artefakt Café, gdzie dzisiaj cały, cały event będzie miał miejsce. Czekaj, przejdźmy na drugą stronę. Kierujemy się do piwnicy. Będzie mrocznie.
Cześć.
Cześć. Jest ze mną Ania i jest i Tymek.
Ja.
Jesteśmy na miejscu, albo ja jestem na miejscu, bo jak zwykle zabłądziłem.
A ja przygotowuję, co do Was powiem. Mam nadzieję, że jakoś zabrzmi. Będzie bez mikrofonu.
Może nie będzie tak strasznie, jak to może się wydawać.
Akustyka jest dobra, a ja podobno mówię głośno.
I wyraźnie.
Na pewno.
Dzisiaj będę mówiła wyraźnie, postaram się.
Git, do zobaczenia w środku, albo nie. Ania się chyba lekko stresuje swoim wystąpieniem publicznym w dniu dzisiejszym, ale powiem szczerze, że ja wcale nie mam prościej, bo niełatwo mówić do was i do tej kamery, szczególnie jak się nie ma pojęcia.
Bo Ania wiedziała, co chcę powiedzieć, to byłoby łatwo.
Tymek coś tam kombinuje, hakuje międzynarodowe serwisy społecznościowe w celu sprawdzenia, czy wszyscy o nas już mówią i czy o nas jest głośno.
Aha, spoko.
Ostatnie sekundy przed pierwszym wydarzeniem poza uczelnią. Pewnie jesteście ciekawi, jak nam pójdzie, my w sumie też, ale jest dobrze, będzie się działo. Weszła na scenę, a zresztą patrzcie sami.
Dzień dobry. Słychać mnie? Tak. Bardzo proszę już o ciszę, dlatego że będziemy zaczynać. Słyszycie?
Tak.
Mnie? Super. Dobrze. Cześć wszystkim. Witamy Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Jak być medialnym ninją. Dla tych, co nas nie znają, jesteśmy Akademią Social Ninja. Jest nas wybitna grupa czterech osób. I tak właśnie powiem: Asia, Tymek, Michał i Anka. Cel naszej działalności jest przybliżanie branży kreatywnej, medialnej oraz nowych technologii. Dotychczasowo gościli u nas między innymi Dominik Koza z HandMade, którego dzisiaj serdecznie witamy, <laughs> a także Konrad Kruczkowski, który jest autorem bloga Halo Ziemia. I tak właśnie wracając do dzisiejszego spotkania, jest to dla nas spotkanie bardzo wyjątkowe, dlatego że jest to pierwsze spotkanie poza murami Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Zazwyczaj to, co jest na, na, na portalu.
Jak, to, jak mówiłam wcześniej, jest to nasze ostatnie spotkanie w tym roku, ale od października ruszymy z fajnymi nowymi pomysłami.
E, Zostawię to bez, <laughs> pozostawię to bez komentarza, ale zadam wam jedno bardzo trudne pytanie. Jak wam się podobało?
Dla mnie bardzo ważne. Bardzo się podobało.
Bardzo trudne.
Pytanie do Ciebie, Twojej wykańczającej konkurencję prelegencji, prelekcji.
Było tylko dwóch prelegentów, więc konkurencja nie była duża.
Było dobrze. Pytanie do Ciebie. Kim dla Ciebie jest social media?
Eee, nie cierpię tego określenia. Przepraszam, przepraszam.
Dlaczego?
Eee, wszystkich organizatorów i Michała Pola. Nie cierpię tego określenia. Eee, jest dla mnie zbyt wygórowane. Eee, zbyt często funkcjonuje właśnie w mediach społecznościowych, socialninja. Eee, zbyt często osoby, które uważają się za socialninja, takimi nie są. Eee,
Czyli dla Ciebie jest to dość przereklamowana pozycja.
powinno, jak dla mnie powinno, przereklamowane, powinno zostać zakazane wręcz. Eee, wręcz karalne.
Zakazane. Okej, to kim możemy być, jak nie, nie social ninjami? Powinniśmy być social znawcami, social lajkami, nie wiem.
Social bogami?
Oso- nie, bo, boga, bogami może nie.
Social Czyli uważasz, że social ninja, ale powinien być praktykiem branży, a nie tylko teoretykiem.
Absolutnie, absolutnie tak.